Dzień dobry, kłaniam się Państwu, Łukasz Warzecha. Kolejny wideokomentarz. Dzisiaj jak zwykle kilka spraw chcę do niego wrzucić, ale na początek chcę zacząć od muzyki. Mieliśmy kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Jeżeli Państwo nie czytali jeszcze mojego tekstu na ten temat na portalu onet kropka p l, w którym wyjaśniałem, o których aspektach Konstytucji trzeciego maja pan prezydent nie chce pamiętać, to link jak zwykle znajdą Państwo w opisie tego filmu. Ale przy okazji trzeciego maja miałem okazję też zapoznać się z kolejnym znakomitym projektem Filharmoników Dolnośląskich i ich właśnie chciałbym bardzo mocno i serdecznie pozdrowić, bo to jest, proszę Państwa, ciekawy przypadek. Jak Państwo wiedzą, instytucje kultury są w bardzo ciężkiej sytuacji, nie mogą działać już od wielu tygodni. To dotyczy również filharmonii i dotyczy również orkiestr, które w normalnym trybie nie mogą koncertować, funkcjonować, nie mają publiczności. I Filharmonia Dolnośląska w Jeleniej Górze to jest prawdopodobnie jedyna filharmonia w Polsce, której muzycy zbierają się co jakiś czas w swoich domach, nagrywają partie utworów i tu mogę zapewnić na sto procent, bo wiem, że takie wątpliwości się pojawiały, że oni naprawdę nagrywają to, co potem można obejrzeć w internecie w swoich domach, że to nie są nagrania zrobione wcześniej i tylko nałożony na nie obraz. To potem jest bardzo pieczołowicie i pracowicie montowane i powstaje coś absolutnie niezwykłego. Powstaje koncert orkiestry, która gra razem, ale osobno. Każdy jest u siebie, a my potem ten efekt wspólny możemy zobaczyć. Odsyłam Państwa do profilu facebookowego Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze. Link znów jak zwykle w opisie filmu i polecam prześledzenie tych projektów, bo ich od początku tej tak zwanej narodowej kwarantanny było już kilka. Więc bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam muzyków Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze i mam nadzieję, że będzie mi dane, oby jak najszybciej, być gościem Filharmonii Jeleniogórskiej i że będę mógł wtedy posłuchać muzyków tej znakomitej orkiestry na żywo, a trzeciego maja zagrali dla nas wszystkich poloneza z pana Tadeusza Andrzeja Wajdy, poloneza Wojciecha Kilara i muszę powiedzieć, że jak trzeciego maja słuchałem tego zdalnego koncertu, no to nawet poczułem pewne wzruszenie, choć niechętnie się do takich momentów przyznaję.
Kolejna sprawa, o której chcę powiedzieć i o której napisałem tekst na portalu Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, znów link znajdą Państwo w opisie. To tekst Gazety Wyborczej o profesorze Kamilu Zaradkiewiczu, tymczasowym pierwszym prezesie Sądu Najwyższego. No, tekst, który został potępiony zgodnie oczywiście z przewidywaniami, z linią podziałów partyjnych przez wszystkich obrońców obecnej władzy, no i z kolei jest broniony przez tych, którzy są jej przeciwni. W tekście pojawiają się trzy wątki dotyczące pana profesora Zaradkiewicza. Jeden wątek, no niejako wrzucony mimochodem i przedstawiony tylko jako okoliczności zdarzeń innych, które są w tym tekście opisywane, to jest wątek homoseksualizmu, który chyba nie był specjalnie tajemnicą. Swego czasu mówiła o tym, choć może w trochę zawoalowany tylko sposób, pani profesor Krystyna Pawłowicz, ale są też tam dwa inne wątki. Jeden to jest wątek no, tak zwanego incydentu piżamowego, jak to jest w tekście nazwane, z dwa tysiące trzynastego roku, i wreszcie jest wątek domniemanego mobbingu, którego miał się dopuszczać pan profesor Zaradkiewicz w czasie swojej pracy w Trybunale Konstytucyjnym. I ja oczywiście zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że ten tekst w Gazecie Wyborczej został opublikowany dlatego, że pan profesor Zaradkiewicz dzisiaj, bo nie zawsze tak było oczywiście, to jest też ciekawa sprawa, ale dzisiaj jest po przeciwnej stronie niż Gazeta Wyborcza. Ale z drugiej strony, tak jak tłumaczę w swoim tekście, który przypominam, linkuję tam w opisie filmu dla Państwa, staram się patrzeć też na takie sytuacje w oderwaniu od tych uwarunkowań. No bo jednak jeżeli obecna władza kładzie tak ogromny nacisk na nieskazitelność charakteru sędziów, no a zwłaszcza kogoś, kto pełni funkcję pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, to opisywane w tym tekście, jeżeli pokrywają się z prawdą, zastrzegam to, wydarzenia, moim zdaniem rzucają na profesora Zaradkiewicza cień. Jestem przeciwnikiem plemiennego zbierania się ku obronie jakiejś osoby tylko dlatego, że to jest nasz, albo ku potępianiu jakiejś osoby tylko dlatego, że to jest nie nasz. Więc patrząc właśnie w ten sposób na to, o czym napisali Justyna Dobrosz-Oracz i Wojciech Czuchnowski, no widzę tam jednak punkt zaczepienia do tego, żeby postawić pewne pytania w sprawie pana profesora Zaradkiewicza.
Kolejny temat, o którym chcę powiedzieć, skoro o pytaniach mowa, to jak być może Państwo pamiętają, nie tak dawno temu mówiłem Państwu, że przesłałem do Ministerstwa Sportu pytania dotyczące odmrażania sportu. Pytania dotyczyły tego, dlaczego podjęto decyzję, żeby niezależnie od wielkości obiektu sportowego mogło być na nim tylko sześć osób. Kompletny absurd. Czekałem na odpowiedź tydzień, odpowiedź nie nadeszła, w związku z czym po tygodniu wczoraj przesłałem ponownie te same pytania do Ministerstwa Sportu i tym razem odpowiedź dostałem. No i ta odpowiedź jest jaka jest, ale najpierw pozwolą Państwo, że przypomnę jeszcze, jakie dokładnie zadałem pytania Ministerstwu Sportu. Mój mail brzmiał następująco. Szanowni Państwo, w związku z ogłoszeniem dwudziestego piątego kwietnia zasad, na których ma od czwartego maja funkcjonować infrastruktura sportowa, proszę o odpowiedź na następujące pytanie. Zgodnie z treścią odpowiedniego rozporządzenia na stadionach, boiskach szkolnych i wielofunkcyjnych, infrastrukturze zewnętrznej do uprawiania sportów motorowych oraz lotnictwa, polach golfowych, stadninach koni oraz obiektach takich jak strzelnice, tory łucznicze, tory gokartowe, tory wrotkarskie i rolkowe ma obowiązywać limit sześciu osób. Te obiekty mają różną wielkość. Strzelnice są małe, ale są też bardzo duże, na przykład strzelnica Z K S w Warszawie. Podobnie stadiony, pola golfowe zaś z zasady są bardzo rozległe. Proszę zatem o odpowiedź na pytania. Dlaczego we wszystkich tych przypadkach, niezależnie od wielkości obiektu, ma obowiązywać limit sześciu osób? Czego dokładnie ten limit ma dotyczyć? Na przykład w przypadku strzelnic jednej osi strzeleckiej czy całego obiektu, w przypadku stadnin osób obecnych na całym terenie stadniny, czy jednocześnie na padoku lub ujeżdżalni. Jakimi kryteriami kierowało się Ministerstwo Sportu, ustalając wspomniany limit osób? Dlaczego zamiast jednego limitu dla wszystkich obiektów nie przyjęto zasady limitu osób związanego z powierzchnią obiektu dostępną dla uprawiających sport, jak w przypadku sklepów? Czy Ministerstwo Sportu konsultowało wspomniane reguły z przedstawicielami poszczególnych sportowych branż? To były moje pytania. A teraz jak brzmi odpowiedź Ministerstwa Sportu? Szanowny panie redaktorze, w odpowiedzi na pytania uprzejmie informujemy, że Ministerstwo Sportu przeprowadzało szerokie konsultacje z przedstawicielami środowiska sportowego, w tym reprezentantami, reprezentantami polskich związków sportowych. Liczba do sześciu osób plus trener, korzystających jednocześnie z terenu obiektu, podyktowana jest troską o zdrowie i bezpieczeństwo obywateli, w tym dzieci i młodzieży. Przyjęte przez Ministerstwo Sportu limity osób wynikają z możliwości uprawiania sportu na obiektach bez obowiązku zakrywania twarzy.
Zachęcamy również do, rozpozna- do zapoznania się z opracowanymi przez nas odpowiedziami na najczęściej zadawane pytania w tej sprawie i tak dalej, i tak dalej, z wyrazami szacunku. Jak Państwo widzą, zaiste Ministerstwo Sportu na moje pytania nie odpowiedziało. To jest klasyczne zbywanie dziennikarza, które w zasadzie stało się już standardem. Można zadać dowolnie konkretne pytania i tak odpowiedź będzie pokrętna, wykrętna, nijaka, nic nie mówiąca i niczego nie wyjaśniająca. I to jest niestety standard, zastrzegam, nie tylko za obecnej władzy, choć rzeczywiście ostatnio wygląda to na metodę właściwie bez wyjątku zawsze stosowaną. Oczywiście i pytania, i te odpowiedzi umieszczę na swoim oficjalnym Facebooku, między innymi po to, żeby pokazać, w jak wykrętny sposób urzędnicy tłumaczą się ze swoich kompletnie absurdalnych decyzji. I wreszcie ostatnia sprawa, o której chcę Państwu dzisiaj powiedzieć, to jest kwestia centrów handlowych, bo centra handlowe, jak Państwo wiedzą, są od wczoraj otwarte i nie było tam tłumów. Wszystkie relacje o tym mówią. To zresztą nie jest zaskoczenie, ponieważ model i zasady, na jakich centra handlowe teraz otwarto, są zupełnie niespójne z tym, według jakiego modelu biznesowego były budowane, a potem do jakiego jeszcze były dostosowywane. Model biznesowy centrów handlowych opierał się na założeniu, że ludzie będą tam spędzali dużo czasu, ponieważ będą tam mieli wszystko, czyli gastronomię, miejsca rozrywki, a także sklepy. Przy czym sklepy w ostatnich latach coraz bardziej przesuwały się na drugi plan. Gastronomia, miejsca rozrywki stały się tym magnesem, który tam ma ludzi utrzymywać w centrach handlowych. No i tego niestety w tej chwili nie ma i nie wiadomo, jak szybko w ogóle będzie, a nawet jeżeli będzie, to jaka liczba ludzi zdecyduje się wrócić do centrów handlowych. Mówię o tym dlatego, że ja w przeciwieństwie do wielu moich kolegów nie tylko nie jestem wrogiem centrów handlowych, ale wręcz jestem ich zwolennikiem. Patrząc z pragmatycznego punktu widzenia, człowiek jest istotą wygodną i ma myślenie, myśli w sposób ekonomiczny. To znaczy chce jak najwięcej osiągnąć jak najmniejszym kosztem i to jest również zrozumiałe. I to właśnie centrum handlowe nam dawało. Tam było stosunkowo łatwo dojechać, dużo łatwiej było zaparkować niż w centrum miasta, a wszystko, co było potrzebne, miało się w jednym miejscu, mało tego jeszcze pod dachem, co ma w naszym polskim klimacie niebagatelne znaczenie.
I to było dobre, bo tego po prostu ludzie chcieli i to im odpowiadało. No cóż, skończyło się z różnych powodów, vis maior, siła wyższa, nic na to być może nie poradzimy. Być może kiedyś wróci to do dawnej postaci, ale pamiętajmy, że biznesy nie mogą zamrożone czekać nie wiadomo jak długo, więc być może nie wróci, bo być może ten okres oczekiwania jest dla wielu interesów, które miały swoje siedziby w centrach handlowych, zbyt odległy. I one już po prostu nie będą w stanie, dajmy na to, za pół roku wznowić, czy za rok wznowić działalności. Ale przede wszystkim chciałem się odnieść do takiego trochę mściwego i chyba bardzo emocjonalnego oczekiwania niektórych, którzy zacierają ręce, mówią bardzo dobrze, bardzo dobrze, źli zagraniczni właściciele centrów handlowych wreszcie oberwą, a centra handlowe tak źle wpłynęły na ulice w naszych miastach, teraz życie wróci na ulicę. No, myślę, że jednak wątpię. Po pierwsze, właściciele centrów handlowych rzeczywiście w dużych miastach to często są wielkie zagraniczne firmy, ale niech sobie będą, jeżeli płacą w Polsce uczciwie podatki. Ale już w mniejszych miastach z kolei bardzo wielu właścicieli centrów handlowych to są polskie firmy, wcale nie zagraniczne. I te polskie firmy oczywiście oberwą. I to oberwą potężnie. Ale przede wszystkim to, że być może jesteśmy świadkami zmierzchu centrów handlowych, absolutnie nie oznacza, że życie wróci na ulice miast. Nie, nie wróci. Nie wróci z wielu powodów. Po pierwsze dlatego, że ludzie przyzwyczaili się do wygody. Tę wygodę dawały im centra handlowe. Ulica, gdzie sklepy są rozłożone na długiej przestrzeni i która no, siłą rzeczy nie jest oczywiście przykryta dachem, więc w tych gorszych porach roku, gorszych z polskiego punktu widzenia, ulica jest mniej atrakcyjna, ludzie tam nie wrócą. Jeżeli coś zastąpi centra handlowe, to zastąpią je zakupy online, a nie powrót handlu na ulice naszych miast. Tak, rzeczywiście był taki efekt. Centra handlowe w polskich miastach zabrały handel z tych najważniejszych ulic. No to jest chociażby przypadek mojej rodzinnej Łodzi i manufaktury. Manufaktura w zasadzie zabiła w dużej mierze ulicę Piotrkowską, ale ja nie mam złudzeń. Jeżeli manufaktura się skończy w takiej postaci, jaką znaliśmy, to nie będzie tak, że Piotrkowska odżyje. Tak samo jak śmierć niektórych centrów handlowych albo ich upadek, jeżeli nie kompletna śmierć, nie odświeżą czy to Chmielnej w Warszawie, czy Nowego Światu. Po prostu nie. Ludzie przeniosą swoją aktywność do internetu, bo tam internet jest wirtualnym odpowiednikiem centrum handlowego, a nie wrócą po to, żeby chodzić po ulicy. Zresztą mamy jeszcze kwestię kosztów założenia takiego sklepu przy bardzo potencjalnie drogiej ulicy, kosztów czynszu. To wszystko jednak inaczej wyglądało w przypadku centrum handlowego. Tam były pewne korzyści skali działania w takim miejscu.
No i wreszcie mieliśmy w centrach handlowych, o czym bardzo wielu ich przeciwników zapomina, również dużo małych, prywatnych, pojedynczych, niesieciowych punktów sprzedaży albo sieci bardzo małych, na ogół polskich właśnie, nie z kapitałem zagranicznym. To mogły być sieci na przykład punktów oferujących futerały do telefonów komórkowych, albo to mogły być sieci kwiaciarni, albo czasem też zdarzały się małe sieci polskich księgarni lub nawet pojedyncze księgarnie. To wszystko nie przeniesie się na drogie handlowe, główne ulice dużych miast. Po prostu tego nie będzie. Dlatego stawiałbym dzisiaj tezę, że my za centrami handlowymi jeszcze zatęsknimy, a ci, którzy złośliwie się cieszą, że centra handlowe upadną, po prostu nie mają racji. Dziękuję, Łukasz Warzecha. Do zobaczenia w następnym wideokomentarzu.